Uwaga, uwaga! Szanowni mieszkańcy Kamiennej Góry, ulica Karola Miarki obchodzi dzisiaj wielkie święto. Tutaj mamy Tadeusza Niemasa, którego chcemy godnie uhonorować. I tak, Kamiennogórskie Towarzystwo Regionalne wszem i wobec ogłasza na wieczną rzeczy pamiątkę, iż pan Tadeusz Niemas, wielce szanowany obywatel naszego grodu Kamienna Góra zwanego, od pięćdziesięciu lat w tym miejscu przy ulicy Karola Miarki swój zakład rymarski prowadzi, w którym różne przedmioty ze skóry wytwarza. Według naszego rozeznania wspomniany Tadeusz Niemas jest najdłużej pracującym rzemieślnikiem w swoim fachu, nie tylko w Kamiennej Górze i województwie dolnośląskim, ale prawdopodobnie w całej Polsce, a może i niewykluczone w Europie. Szanownemu jubilatowi Tadeuszowi Niemasowi gratulujemy wytrwałości i życzymy pobicia kolejnych rekordów. Działo się to w Kamiennej Górze dnia dwunastego lutego roku pańskiego dwa tysiące drugiego roku. Sądzę, że Państwo, jak jesteście na ulicy, oklaskami powitamy rozpoczęcie. A delegację poproszę o wręczenie kwiatów i prezentów. Dziękuję.
Drogi jubilacie, wszystkiego najlepszego z okazji pięćdziesięciolecia działalności rzemieślniczej. Dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności. Składa cała brać rzemieślnicza.
Dziękuję.
Tutaj pamiątkowy dyplom.
Dziękuję.
I jeszcze, ponieważ zajmował się pan całe życie e, tak, sprawami koni, taki drobny upominek.
Sprawy koni. I nie tylko.
Dziękuję. Dziękuję.
Ja to samo, panie Niemas, z okazji pięćdziesięciolecia pana pracy, żeby jeszcze, jeszcze długiej pięćdziesiąt lat pracy.
Dziękuję.
To jest dla przedsiębiorców rzemieślniczej sytuacji. Dziękuję.
Cieszę się, że pan wytrwał właśnie w tym zawodzie, jak to mówiono. I chyba, chyba na początku jeszcze kogoś kształcił.
Tak.
Tak, tak, ale nie wytrzymali młodzi.
Nie, nie było już później chętnych.
No tak. Konie jeszcze są.
Jeszcze, Jeszcze jest.
Przyszłość jest. Jeśli, jeśli nie uprząż, to przynajmniej siodła.
Siodła, coś, co innego.
Tak.
Co idzie, to się robi.
Tak. Wszystkiego dobrego.
Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Panie Tadeuszu, proszę przyjąć gratulacje oraz uznania od władz miasta, zarządu miasta.
Dziękuję. Dziękuję. No jak będą jeszcze siły jakieś.
Przede wszystkim zdrowia.
Dziękuję, dziękuję.
Pracy zawodowej
No tak.
Rzemieślnikiem w Kamiennej Górze tego
Osiemdziesiątka zaraz.
I życzę panu jak
Dziękuję. Dziękuję. Dokąd będą siły, to jakoś będziemy. Dziękuję, dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Pozwoli pan, że dwa słowa dłużej w imieniu gminy Kamienna Góra, w imieniu samego wójta i mieszkańców. Informację przekazuję następującą. Koni w gminie Kamienna Góra zostało już tylko sto siedemdziesiąt. Natomiast zawód pański trwa nadal. Od całej Rady Gminy, od władz gminy Kamienna Góra list gratulacyjny, który pozwolę sobie odczytać i żeby było to dowodem naszej wdzięczności. pięćdziesięciolecie nieprzerwanej działalności prowadzonego przez pana zakładu rzemieślniczego jest wydarzeniem szczególnym i wyjątkowym. Świadczy to bowiem o ogromnej wytrwałości w wykonywaniu tego trudnego zawodu w okresie minionych lat. Należą się panu za to szczere słowa uznania. Działalność zakładu pozostawiła niewątpliwie także trwały ślad materialny i w gminie Kamienna Góra. Dziękując więc za dotychczasowe osiągnięcia, życzę panu dalszej satysfakcji wykonywanej pracy, długich lat życia i zdrowia i zadowolenia oraz pomyślności wszelkiej. Moje gratulacje, szczególnie, że z zawodu pierwszego jestem lekarzem weterynarii, bardzo bliski mi jest pański zawód.
Dziękuję. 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 Dziękuję.
Teraz mówię wspólnie.
Aha.
Wszystkiego dobrego,
Dziękuję. Dziękuję.
Dużo zdrowia.
Dziękuję.
Jak będzie siła, jeszcze
Jeszcze, jeszcze. Ja, ja mówię do końca.
Do końca.
Do końca.
Do końca.
O, my to wspólnie.
Dziękuję, dziękuję.
Tadziu, życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia.
Dziękuję.
Najważniejsze.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
Ja też panom życzę.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Jako rzemieślnicy.
Wszyscy razem, wszyscy razem. My ulica Karola Miarki.
No, my ca- tak, my cała ulica.
Chodź, Bogdan.
Dziękuję.
Od ciebie się zaczęło.
No. Dziękuję. Bardzo dziękuję.
O właśnie.
O, sąs- sąsiad.
Panie Tadku, my ulica Karola Miarki. Wszystkiego dobrego życzę. Zdrowia, pomyślności, wszystkiego, czego sobie pan życzy.
Dziękuję, bardzo dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. I dalszego miłego sąsiedztwa.
Dziękuję. Tak, dziękuję.
Bardzo proszę.
Panie Tadeuszu, bardzo krótko, przede wszystkim zdrowia. A to, żeby miał pan na następne pięćdziesiąt lat do pracy czym przyjść.
Dobrze, <laughs> dobrze, dobrze, dziękuję.
I wszystko, żeby złota. Jeszcze raz, zdrowia.
Złota to może się tak nie wytrze.
Dziękuję.
To już wie pan, po co byłem, pytałem się, jak igła wygląda.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję.
Proszę bardzo.
Wszystkiego dobrego, powodzenia, zadowolenia i dalszych w zdrowiu i w radości.
Oj, dziękuję.
Panie Tadeuszu, wszystkiego najlepszego i następnej pięćdziesiątki.
Tak, dziękuję.
No i myśmy byli ostatni z tego miasta.
Ostatni jesteśmy?
Szefostwo Towarzystwa Kamiennogórskiego. Ucałuję cię. O, oby takich ludzi, oby takich ludzi.
Dziękuję. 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 Dziękuję.
Ja również panu, jako jej koleżanka, życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i żeby pan jeszcze długo żył.
Dziękuję. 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 Tam nie ma. Różne są w rzemiośle. Nigdy nie jest gładko wszystko. Tam jest różnie. Raz jest dobrze, raz jest źle, raz gorzej. To to jest na końcu. Kupon, komorka, lejce, dary. Wszystko bardzo dużo złego.
Żebym ktoś pomógł nalewać chyba. Tak? O!
A jest już otwarte.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie naszego e, najbardziej znamienitego gościa w muzeum. Witam w imieniu władz Kamiennej Góry i wszystkich gości, którzy chcieli uświetnić no, tą piękną uroczystość, uroczystość pięćdziesięciolecia pracy w rzemiośle. Pan Tadeusz kojarzy nam się z, z tą witryną taką charakterystyczną. Ja pamiętam jako chłopiec zawsze ten charakterystyczny koń, e, homonto. Znaczy, wzbudza to ogromny sentyment. Dziękujemy panu Tadeuszowi, jestem wyrazicielem wszystkich tutaj gości, za wkład pracy, za promowanie miasta i życzymy wielu, wielu lat w zdrowiu i prowadzeniu dalej tej pięknej działalności rzemieślniczej.
Dziękuję. Jak tylko będzie zdrowie.
Bo rozumiem, że do tego, do północy
Tak, tak, co najmniej.
Dobry dzień.
Właściwie wtedy, kiedy było rozpoczęcie pracy, to nie było chyba śledzika, tylko po prostu post.
Post.
Nie, nie, nie było postu.
Znaczy ostat, ostatni, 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 liso, lisopusty.
Wtedy nie. Oczywiście jak pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lat temu nie wiadomo, jak to było, czy też był taki, też tak samo było.
Albo zapusty.
Żeby też
To trzeba solenizanta zapytać.
zdrowie.
Dziękuję nawzajem. Dziękuję.
Jeszcze raz sto lat.
Zdrowie i
Wszystkiego dobrego.
Tak.
Jeszcze ręka zdrowa, nie trzęsie się.
Nie, nie widzą, żeby obraz był wyraźny.
Dziękuję. Ponownie.
Piotruś, Piotruś, media nie widzą, żeby obraz był wyraźny.
Dziękuję za piękne śpiewanie.
Nie wolno. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Jak przejechać całą? Chyba pięćdziesiąt lat w nowym roku.
Spotykamy się w tak szczególnym dniu, pana jubileusz, pięćdziesięciolecie. To jest bardzo dużo czasu, a czy pamięta pan, jak pan rozpoczynał?
Oj, nawet jak do, jak do nauki poszedłem, to od pierwszego dnia mogę opowiedzieć.
Jak to było?
Wszystko, co robiłem. Jak poszedł pierwsze dni, to, to mi dali gwoździe prościć, prostować. Takie rzeczy, o sprzątanie tamto, pani. A później do roboty.
Na czym polega rymarstwo?
No wyrób uprzęży dla koni.
Czy pamięta pan, ile już pan w, tych wyrobów wykonał?
Jezus, o Jezu. Nie wiem, na tym Placu Wolności chyba pod pierwsze piętro by było. pięćdziesiąt lat.
Czy to jest trudna sztuka?
Trudno, ciężka. Ciężka jest.
Czy odkąd pan rozpoczął swoją działalność w Kamiennej Górze, zawsze pana zakład mieścił się właśnie na ulicy Karola Miarki?
W tym miejscu, w tym miejscu.
Niezmiennie.
Niezmiennie. W tym miejscu jedno i to samo robię. W spółdzielni robiłem sześć lat i resztę do pięćdziesięciu to samo, jedno i to samo.
To chyba powód do dumy, że jest pan jedynym takim rymarzem w województwie dolnośląskim.
Może ja nie jestem, wie pan, tak, nie lubię strasznie zmieniać pracy. To jest moja dewiza. Strasznie nie lubię zmieniać pracy. Miałem kolegów, to tak latali. Dwa tygodnie, miesiąc, pół roku. Tu już poleciał, już gdzie indziej pracuje. Ja jak poszedłem do zusu, jakbym skończył sześćdziesiąt pięć lat, to miałem takie dwa papierki. Z obuwia zwolnienie i z, ze spółdzielni. Tyle wszystkiego, tyle. Mi pokazała taka znajoma, takie pliki ludzie mają. Z całej centrali zwożą, gdzieś świadkowi potwierdzają. Ja nie lubię tego i dlatego tak się trzymam w jednym miejscu.
A jakie jest pana największe marzenie?
No cóż marzenie. Coż ja mogę mieć za marzenie teraz? Osiemdziesiątka na karku. Jeszcze zdrowia trochę, żeby było. Więcej to cóż ja mogę. Tak już nie mam nic z pani w ogóle. Żona zmarła cztery lata temu. Teraz będzie w sierpniu. I sam tak zostałem. I cóż mogę.
Rymarstwo wypełnia właściwie całe pan, pan, pana życie.
Tak, tak. I dlatego się trzymam. Dlatego się trzymam tego rymarstwa, tego warsztatu. Już nie dlatego, żeby ten zarobek taki był, bo tam nic wielkiego nie zarobię. Bo raz, że już lata, już siedemdziesiąt dziewięć lat i tylko cztery godziny, cztery i pół robię. Ale mówię pani, że tylko przez to, żeby troszeczkę zabić ten czas. Mam obowiązek, ja już wstaję rano, u mnie piętnaście dwadzieścia po szóstej, ja jestem na nogach, wstaję, robię swoje, obmyję się, wszystko po tego. I idę do piwnicy, zapalę w piecu, bo grzeję siebie i Bogusia Podlaska. Idę do warsztatu, pomału przejdę po ulicy trochę po tego. O dziewiątej odmykam, zjem śniadanie najpierw, o dziewiątej odmykam. Do dwunastej, do pół do pierwszej, za piętnaście pierwsza. Idę na obiad, do szwagierki chodzę na obiad. No to zawsze tam posiedzimy z tym, z tym wnuczkiem jej, z tym małym. Pożartujemy troszkę, podowodzi ze mną. I do drugiej, o drugiej przychodzę. Porobię do czwartej, w pół do piątej. No ale jest ta rozrywka taka i to obowiązek jest, nie to pod piwo pod kioskiem. To już jest co innego całkiem. No, no i tak, i tak pcham, no tak pcham do jakiegoś czasu.
To życzymy dużo sukcesów, zdrowia przede wszystkim.
No, dziękuję. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.